Cześć, witajcie na kanale Pociągi. Ja jestem Piotrek, a w dzisiejszym odcinku rozpędzimy się do naprawdę dużych prędkości. Zdecydowanie większych niż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. <laughs> Żeby jednak to zrobić, musimy wyjechać z naszego kraju, bo jednak trochę jeszcze będziemy musieli zaczekać na szybkie koleje. Aby jednak przejechać się trochę szybciej niż u nas, no dobra, znacznie szybciej, nie będziemy musieli wyjeżdżać tak bardzo daleko, bo pojedziemy sobie do Francji. No i teraz pewnie każdy, kto cokolwiek słyszał o kolei, już wie, o jaką kolej chodzi. Porozmawiamy sobie oczywiście o francuskim T G V. Swoją drogą bardzo chciałbym się nauczyć francuskiego, ale to jeszcze przede mną i aby się nie ośmieszać, wybaczcie mi, ale napiszę Wam rozwinięcie skrótu T G V. W ogóle to bardzo ładnie brzmi, T G V, tak dynamicznie, nie sądzicie? Rozwinięcie tego skrótu po polsku to pociąg o wielkiej prędkości, bo do takich przyzwyczaiła nas właśnie francuska super szybka kolej T G V. Aby dowiedzieć się więcej o tych z pewnością bardzo ciekawych pociągach, zapraszam Was do obejrzenia dalszej części odcinka. Zachęcam Was też do zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych ciekawych materiałów ze świata kolei. A teraz jedziemy do Francji. T G V, czyli jak już mówiłem, kolej o wielkiej prędkości, to francuska kategoria międzymiastowych, ale też i międzynarodowych pociągów dużych prędkości, które obsługiwane są przez spółkę S N C F, której logo wymalowane jest na wszystkich pociągach T G V. Prace spółki nad szybkimi kolejami rozpoczęły się już około sześćdziesiąt lat temu, bo w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli blisko dwadzieścia lat przed wejściem do eksploatacji pierwszego pociągu T G V. Według pierwszych koncepcji składy francuskich szybkich kolei miały być napędzane turbinami gazowymi, a nie przez silniki elektryczne. Odejście od pomysłu z turbinami gazowymi nastąpiło jednak wraz z nadejściem globalnego kryzysu naftowego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i wtedy właśnie spółka podjęła decyzję o przejściu na prąd. Pierwsze zamówienie francuska spółka złożyła trzy lata później, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, a było to zamówienie na osiemdziesiąt siedem elektrycznych zespołów trakcyjnych od firmy Alstom. Natomiast pięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, T G V w końcu zabrało pierwszych pasażerów na słynnej już trasie południe-wschód, czyli na trasie Paryż-Lyon. Dzisiaj z tych super szybkich kolei korzysta ponad sto trzydzieści milionów pasażerów rocznie. Ale nie są to tylko Francuzi. T G V oferuje kursy między innymi do Hiszpanii, Niemiec czy Szwajcarii. Swoją drogą mam taką cichą nadzieję, że w przyszłym roku sam będę jednym z tych stu trzydziestu milionów i będę mógł pokazać Wam, jak wygląda podróż tymi pociągami.
Pomówmy sobie jeszcze jednak o historii szybkich pociągów we Francji, bo jest ona bardzo ciekawa. Sam pomysł na T G V został przedstawiony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, czyli łatwo skojarzyć, że była to po prostu odpowiedź na super szybkie Shinkanseny, które otwarto dwa lata wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Swoją drogą film o japońskich kolejach możecie już zobaczyć na tym kanale. W tym samym czasie francuscy inżynierzy pracowali nad pociągiem, który w sumie miał być poduszkowcem. Jednak projekt Aerotrain, głównie ze względów finansowych, zakończył się już na fazie projektowania, dzięki czemu spółka mogła przeznaczyć więcej funduszy na rozwój T G V. I według mnie była to bardzo dobra decyzja. Jak już wspominałem wcześniej, na początku myślano o pociągach napędzanych turbiną gazową, w związku z czym pierwszy prototyp T G V zero zero jeden napędzany był właśnie silnikiem turbospalinowym. Jak się później okazało, T G V zero zero jeden był jedynym w historii egzemplarzem T G V napędzanym w ten sposób. Następne były wyposażone już w silniki elektryczne, a miało to związek z budową kilku elektrowni atomowych, które dostarczały energię dla składów, aby te poruszały się z prędkością trzystu kilometrów na godzinę, a nawet więcej. Pierwszy prototyp francuskich szybkich pociągów no nie przydał się, jeżeli chodzi o napęd, natomiast użyto go do testu niezawodnego systemu hamulców, które wiadomo są jednym z najistotniejszych elementów bezpiecznego transportu i to nie tylko kolejowego. Oprócz hamulców przetestowano też inne systemy bezpieczeństwa czy aerodynamikę składu, która prezentuje się naprawdę dobrze. Wystarczy nawet spojrzeć na te charakterystyczne, długie dzioby w T G V. Projekt T G V wyróżniał się spośród innych kolei dużych prędkości tym, że był przystosowany dla każdej grupy społecznej, a nie tylko dla tych najbogatszych, co moim zdaniem jest bardzo fair. No ale w związku z chęcią dotarcia do tak dużej grupy odbiorców, spółka musiała przeznaczyć bardzo dużo środków na promocję swojego produktu, ale jak się później okazało, nie były to pieniądze wyrzucone w błoto. Super szybkie francuskie pociągi bardzo szybko okazały się lepszym rozwiązaniem niż podróż samochodem czy nawet samolotem, między innymi przez bardzo korzystne ceny do tego stopnia, że pociągami T G V można było podróżować w podobnej cenie do zwykłych pociągów dalekobieżnych. Promocja pociągów okazała się tak wielka, że w latach dziewięćdziesiątych ówczesny prezydent Francji Louis Gallois, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, w ramach wdzięczności wypowiedział się na temat T G V, nazywając go projektem, który uratował francuskie koleje.
Pasażer numer miliard wsiadł do składu dwudziestego trzeciego października dwa tysiące trzeciego roku, czyli zajęło to spółce dwadzieścia dwa lata. Trwało to trochę dłużej niż w przypadku konkurenta ze wschodu, czyli u Shinkansena, któremu obsługa miliarda pasażerów zajęła dwanaście lat. Ale no, Japończycy to trochę inny stan umysłu. Co też ciekawe, T G V porusza się oczywiście po specjalnych, zadedykowanych dla szybkich pociągów trasach, ale też po zwykłych, konwencjonalnych liniach, których parametry krok po kroku są poprawiane. Pociągi T G V dzisiaj rozpędzają się nawet do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli to dwa razy większa prędkość niż u nas. No nie liczę Pendolino, które czasami pojadą dwieście na godzinę, bo są to naprawdę skromne odcinki. Oprócz tego francuskimi super szybkimi pociągami dojedziemy do prawie każdego miejsca w kraju, a linia obsługuje ponad sto stacji wybudowanych specjalnie właśnie na potrzeby T G V, które często zlokalizowane są poza centrum miasta. Najczęściej posiadają dwa główne tory i dwa dodatkowe, po to, aby przepuścić pociągi, które pomijają daną stację. Wiele z nich charakteryzuje się też wyjątkową architekturą, ale tutaj my wcale nie odbiegamy, bo polskie dworce potrafią być naprawdę ładne. T G V w swojej historii ustanowiło też kilka rekordów prędkości. Między innymi sam prototyp ósmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku osiągnął prędkość trzysta osiemnaście na godzinę. Ten najnowszy, bo z trzeciego kwietnia dwa tysiące siódmego roku przez osiem lat utrzymywał się jako rekord świata, bo T G V przejechał wtedy z imponującą prędkością prawie pięciuset siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Pobił go dopiero japoński Maglev, który w dwa tysiące piętnastym roku przekroczył barierę sześciuset na godzinę i osiągnął dokładnie sześćset trzy kilometry na godzinę, co do dzisiaj jest rekordem świata, jeżeli chodzi o prędkość pociągów. Pomówmy sobie jeszcze trochę o taborze T G V, bo jest to też bardzo ciekawa kwestia. Otóż, jak już mówiłem, T G V to elektryczne zespoły trakcyjne i są one nierozłączalne. Następne człony, oprócz silnikowych członów czołowych, są połączone tak zwanymi wózkami Jakobsa, które mają na celu zmniejszenie liczby osi, a co za tym idzie, spadek masy składu. Co też bardzo istotne, w sumie to <laughs> najbardziej, w przypadku wykolejenia się takiego składu żaden wagon się nie rozłączy, dzięki czemu cały ten system jest po prostu bardzo bezpieczny. Pociągi T G V posiadają wiele systemów bezpieczeństwa, między innymi zaawansowany system sygnalizacji kabinowej. Co to oznacza? A mianowicie to, że przy prędkości większej niż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę maszynista po prostu nie jest w stanie wychwycić wszystkich wskaźników oraz wskazań semaforów i tarcz. Czyli podobnie jak w samochodzie, przy takiej prędkości no ciężko byłoby zauważyć wszystkie znaki drogowe.
W związku z tym opracowano system T V M. I tutaj znowu tylko napisy rozwijające skrót. System ten przekazuje załodze pociągu dane o maksymalnej prędkości, zajętości bloku i wiele innych przydatnych informacji pozwalających na zwiększenie bezpieczeństwa zarówno podróżnych, jak i całej załogi. Dzisiaj T G V jeździ na kilku różnych relacjach. Na tym kanale pojawi się odcinek o moim zdaniem najciekawszej takiej relacji, czyli T G V Eurostar, pociągów, które jeżdżą między Francją, Belgią i Wielką Brytanią. Także zachęcam Was do kliknięcia w dzwoneczek, aby po prostu nie przegapić tego odcinka. W ogóle co myślicie o pociągach T G V? Ja osobiście uważam, że jest to świetne rozwiązanie, bo to jeden z niewielu przypadków, kiedy pociągi naprawdę śmiało mogą konkurować z lotnictwem, a wiadomo, nie jest to łatwe. Ciekawe, kiedy w Polsce powstanie tak rozwinięta sieć super szybkich pociągów i czy w ogóle powstanie. Z pewnością by się przydało, bo mieszkamy przecież w wcale nie małym kraju. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy waszej opinii na ten temat. A jeśli podobał Wam się ten film, to będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę oraz zapraszam Was do subskrypcji kanału Pociągi, bo już niedługo kolejne ciekawe materiały. A na dzisiaj to już tyle. Dzięki, cześć!